Nie, nie wytrzymałem, musiałem iść spać. Troszkę jeszcze poszedłem sobie posłuchać muzyczki, jak grają, ale nie, więcej już nie wytrzymałem i naprawdę musiałem iść odpocząć do pokoju. Mniej więcej o godzinie e, w sumie już pierwszej i tak późno. E, w tydzień planuję odwiedzić, w sumie już odwiedziłem trzy kraje: Gibraltar, Portugalia oraz Hiszpania, w której właśnie jestem. Tutaj jest ścieżka, która ciągnie się wzdłuż aż do oceanu. Przed nami jest ogromny ocean i wszędzie rosną tutaj pinie. One mają taki piękny zapach i intensywny, że gdybyście poszli do lasu w Polsce, do jakiegokolwiek lasu, to naprawdę nie odda tak bardzo jak przy takim drzewku jednym, jednym pini. Jest tutaj niesamowicie pięknie. Dzisiaj jest w ogóle trzydzieści e, bodajże stopni. W tej chwili nie wiem, ile jest, ale jest tu niesamowicie e, ciepło. A ja to tam lubię takie klimaty. Powiem wam później parę, parę ciekawostek o Hiszpanii i e, o tym, jak Hiszpanie nie lubią turystów. Ale to nadejdzie jeszcze na to chwila. Także do tego czasu musicie wytrzymać. Tutaj już lekko wieje, ale jeszcze nie doszedłem do samego końca tego deptaka i tam na pewno już będzie mocniej wiało. Kurorty. I spójrzcie, jak to wygląda. Wszędzie zielono od tych pini. Przechodziło się przez taki lasek do plaży. W Hiszpanii są same publiczne plaże, nie ma prywatnych. Od hoteli i innych, e, innych e, lokalsów. Są same publiczne, dlatego też są e, oblegane bardzo. Jadę w tej chwili do Huelvy. To jest miasto jedno z większych tutaj w okolicy. Jest też prowincja Huelva e, oraz miasto. To pozwiedzam, poopowiadam wam oraz pokażę parę ciekawych miejsc. A tu po drodze Są flamingi. Dużo ich jest. Na kamerze może nie widać, ale jest ich tutaj naprawdę dużo. Dojechaliśmy. Znajduję się w tej chwili w mieście Huelva. Eee, przed chwilą byłem w jakimś sklepie odzieżowym. Docelowo chcę dojść do Zary. Zary, tak. Ochrona jakaś po lewej. No jest ciekawe.
Jeśli chodzi o modę w Hiszpanii, to Barcelona totalnie rządzi. Styl na luzie, ale z klasą. Masz tu hiszpańskie klasyki takie jak Zara, Bershka, Pull and Bear czy Massimo Dutti. Hiszpanie serio wiedzą, jak się ubierać i nie boją się eksperymentować.
Przed chwilą byłem po magnesik z Huelvy. Bardzo mi się spodobał. Napis Huelva, bo H hiszpańskie to jest, jest czytane jako ły, czyli Huelva i tańcząca kobitka. Pierwszy wyższy budynek tutaj w Huelvie. Huelvie. Bardzo jestem już przyzwyczajony do e, mówienia H zamiast Ł. <laughs> Gościu chciał przejść. W Hiszpanii są bardzo ciekawe e, święta, jak rzucanie do siebie pomidorami i to takiego specjalnego gatunku, tak żeby były miękkie.
To święto nazywa się La Tomatina i odbywa się co roku w Buñol. Ulice dosłownie toną w czerwonym sosie, a wszyscy turyści i miejscowi rzucają się pomidorami bez litości. To totalne szaleństwo, ale mega zabawne i całkiem bezpieczne.
Mają specjalne sady gdzieś w jakichś okolicach właśnie Sewilli, ale to tam będziemy, y, będziemy jechać chyba w piątek. Wam pokażę Sewillę dokładnie, a jutro do Portugalii, więc trzy kraje zwiedzę i wam poopowiadam. Drugim świętem bardzo istotnym i ciekawym w Hiszpanii jest święto, mm, gdzie?
Ludzie dosłownie uciekają przed bykami. To San Fermin, festiwal odbywający się co roku w lipcu w mieście Pamplona. Przez kilka dni codziennie rano śmiałkowie biegną ulicami miasta, a tuż za nimi stado prawdziwych byków. Dystans to około osiemset metrów, ale emocje są gigantyczne. Uczestnicy zakładają tradycyjne białe ubrania z czerwoną chustą, a adrenalina sięga zenitu. I choć wszystko wygląda jak wielka fiesta, to wcale nie jest takie bezpieczne. Co roku są ranni, a w historii zdarzyły się też śmiertelne wypadki. To święto pełne tradycji, ale też ryzyka, które nie każdy byłby gotowy podjąć.
Ale ja dalej idę pooglądać, co się dzieje w tym mieście.
Zauważcie, jak tu wyglądają taksówki. Tutaj są całe białe z paskami. A w tej chwili kieruję się na wzgórze. Bardzo ładne miejsce. Pokazać, pokazać wam widoki. A tu nie wiem, co to jest w ogóle. Ale to muszę uważać, bo auta jeżdżą. O, ale ładnie. Wszedłem po tych schodach długich, zakrętasach aż tu na górę. Specjalnie, by wam pokazać panoramę Huelvy. E, Dzisiaj jest bardzo pochmurnie, to jest dziwna pogoda jak na Hiszpanię, bo zazwyczaj jest ciepło. Hiszpania się kojarzy z ciepłą temperaturą, mm, natomiast dzisiaj takiej nie ma. Nie ma słońca, jest szaro-buro. Tam widać duże e, osiedla oraz tutaj, ale to chyba nie są najwyższe budynki e, jak na Huelvę, bo tu za mną i za tą górą są jeszcze wyższe. A tam, moi drodzy, jest stadion. O, tutaj. E, No i tam też jest e, port. Można poruszyć też temat oczywiście klubów, bo w Hiszpanii jest bardzo popularny sport taki jak piłka nożna. No i oczywiście Barcelona. Dużo się mówi o niej e, i w Polsce, i o Robercie Lewandowskim głównie. Spójrzcie tylko na ten budynek, jaki on jest cudny, serio. Jest piękny, typowo hiszpański. I spójrzcie, jakie ogromne drzewo. Przy nim to się czuję normalnie jak mrówka. Jakie korzenie. Opowiem wam o kwestii e, tutaj ludzi. Jak tutaj ludzie się ubierają, jak e, ludzie wyglądają, bo tutaj jest też bardzo istotna rzecz, że
Hiszpanie serio mają wyczucie stylu, ale nie chodzi o jakieś sztywne garnitury. Na ulicach zobaczysz ludzi w lekkich koszulach, szerokich spodniach, fajnych sneakersach i okularach, nawet jak idą tylko po kawę. W Barcelonie czy Madrycie wyglądają często, jakby wyszli prosto z Instagrama, elegancko, ale z charakterem. W innych miejscach jest bardziej na luzie, klapki, lniana koszula i luz totalny. I co ciekawe, nawet emeryci potrafią tam wyglądać mega stylowo i modnie, nie tylko młodzi.
spójrzcie, daktyle, a jeszcze nie dojrzałe. Takie malutkie. Sekundy, w których pokazuję, kiedy można przechodzić właśnie na światłach. To jest bardzo inteligentne, fajne.
W Hiszpanii mieszka wielu Latynosów i Latynek, którzy wyróżniają się piękną, ciepłą karnacją i naturalnym urokiem. Zauważyłem też, że sporo osób ma kręcone lub lekko falowane włosy, co dodaje im wyjątkowego charakteru i podkreśla ich indywidualny styl.
Spójrzcie, jaka Elka. No w Polsce to na, na jakichś starych autach jest e, robione, ale tutaj no już troszkę lepiej. I zerknijcie, jakie tutaj są parki ładne. Palmy. Ładnie. Naprawdę ładnie.
Hiszpania to raj dla turystów, słońce i plaże, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wielu mieszkańców powiedziało dość. Dlaczego? Bo masowa turystyka zaczęła im mocno doskwierać i w Barcelonie, Maladze czy na Majorce ludzie wyszli na ulicę. Ceny mieszkań poszybowały w górę, ale wiele lokali zamieniono na apartamenty dla turystów. Dla lokalnych brak miejsc dla do życia. Protestowało nawet trzydzieści tysięcy osób. Mówili, że wyspy pękają w szwach. Zanieczyszczenie, hałas, korki to codzienność dla mieszkańców. Hiszpanie chcą, by ich domy pozostały miejscem do życia, a nie tylko wakacyjnym przystankiem dla innych.
Zerknijcie tylko na te parki, jakie one są ładne. Naprawdę palmy tutaj robią ogromną, ale to ogromną atmosferę. Tak bardzo kocham Hiszpanię i w ogóle ciepłe kraje.
Ostatnio nagrywałem i byłem w Turcji. Ehm, swoją drogą bardzo polecam odcinek z, z właśnie z mojego wyjazdu do Turcji. Mm, natomiast z Hiszpanii i z Gibraltaru będzie oddzielny odcinek oraz z Portugalii też będzie oddzielny odcinek, bo jest tu naprawdę dużo do nagrywania i to ładnie wygląda. No za dzieciaka nie powiecie, że nie chcielibyście wskoczyć na taki plac zabaw. Tutaj nie wiem, co wystaje. Wygląda jakiś ciężarek. Nieważne. Istotna jest ta panorama. No jest naprawdę the best.
W Hiszpanii między czternastą a siedemnastą trwa siesta. Przerwa w ciągu dnia, kiedy wiele sklepów i firm się zamyka. To czas na obiad, odpoczynek, czasem drzemkę. Szczególnie w regionach, gdzie upały są największe, dlatego jest tak mało osób nawet tu, przy porcie, gdzie zazwyczaj tętni życiem.
A tam jest w ogóle most, na który da się tu wejść i iść aż do końca. Tam nie będę iść, bo zmierzam już na autokar do naszego hotelu. Zobaczcie, jak pięknie to się prezentuje przy księżycu. Swoją drogą wczoraj była pełnia, dzisiaj już jest pierwszy dzień po pełni. I hotel jest naprawdę, naprawdę, naprawdę ogromny. E, także ja zmierzam do swojego pokoju, bo już jest dwudziesta trzecia, a jutro mam e, wyjazd do Sewilli. Wycieczka o dziewiątej bodajże. Muszę już być pod hotelem, bo czeka na mnie autokar. Tak się prezentuje samo przejście do mojego pokoju. Ja jestem na drugim piętrze. Żegnam Was i zostawcie subskrypcję obowiązkowo, jeżeli chcielibyście więcej podróży, bo naprawdę, naprawdę dużo teraz będzie się działo. Także zostaw też łapkę i komentarz dla mojej własnej wiedzy, jak Ci się podobał film. Także cóż, do następnego i cześć.
Chiko kuomera, neko chiomera, sadaro kuomera, ndati chiko omera, seko chiomera, neko chiomera, sadaro kuomera, ndati chisomera.